Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
Szanowni kamraci, urocze kamratki, bardzo jestem rad, że mogę zabrać głos do Was, dla Was, że mogę powspominać nasze programy na żywca. My specjalnie z Marcinem mówimy na żywca, nie mówimy live, tylko na żywca. Żywiec to jest miłe określenie. <laughs> Tak, bardzo miłe. Przede wszystkim te nasze programy na żywca dają nam rzecz bezcenną. Bezpośredni kontakt z państwem, z wami. Wy przekazujecie nam wiedzę, przekazujecie nam swoje przemyślenia, a już nie wspomnę o kasie, którą nam przekazujecie w ramach samoobrony społecznej, bo kasa wasza, nasze strzelanie. I bardzo dziękujemy za tę kasę. Oprócz tej kasy, bez której się nie pojedzie za daleko, zwłaszcza że YouTube obdarzył nas specjalną troską <laughs> i nie chce, żebyśmy, mało żebyśmy my zarabiali, ale żeby YouTube jeszcze na nas zarabiał. Też nie chce. Ale bawimy się zabawkami wroga w jego własnej piaskownicy, więc musimy przyjąć jego warunki. Natomiast wiemy od was, kamratki i kamraci, że jesteśmy ograniczeni, ograniczani w odbiorze, w oglądzie i w dziwny sposób znikają subskrypcje. Znikają. Powiadomienia znikają, także bądźcie czujni. Bądźcie czujni i cieszmy się, że możemy spokojnie, no nie chciałem użyć tego słowa, ale Marcin, pasożytujemy na systemie. <laughs> System myśli, że jest taki cwany, taki bystry, taki bezwzględny. A wiecie Państwo, dzisiaj miałem taką refleksję, że przez te filmy, które sobie ludzkość na całym świecie przekazuje, naprawdę się jednoczymy. Nagle się okazuje, że siedząc w swoim foteliku ze smartfonem, ze szklanką herbaty, oglądasz ludzi w Nepalu, Albo w Nowej Zelandii. I widzisz, że takie same są te ludzie. To samo ich cieszy. No, są różnice oczywiście, kulturowe i tak dalej. Natomiast to, czego system nie przewidział, że następuje prawdziwe jednoczenie się ludzi. Ciężko będzie pogonić z okopów na bagnety młodych mężczyzn. Świat zmalał. Przekaz informacji jest błyskawiczny. To jest piękne. To jest piękne. Więc dzisiaj opowiadał mi Marcin, że na ulicy w Warszawie zaczepił go nasz kamrat, nasz widz i przekazał swoje uwagi na temat programu, pozdrowił nas. No to jest fantastyczne. To jest, no ja wiem, to jest takie zwykłe, no spotykamy się. Ja też spotykam się z wieloma sygnałami. Ktoś mówi mi nagle dzień dobry, ktoś pomacha ręką. Soczewkujemy się, proszę Państwa. Soczewkujemy się. Po co dzisiaj chciałem zabrać głos? Chciałem się z Państwem podzielić dwoma tekstami. Chciałem te teksty Wam powiedzieć. Jestem z tymi tekstami, z jednym jestem od połowy lat 70., 76, 7 rok, gdzieś tak, a z drugim jestem od lat 80. Znaczy konkretnie. Pierwszy tekst, który usłyszycie, to jest przesłanie pana Cogito Zbigniewa Herberta. Człowiek by mógł własnymi słowami coś tam powiedzieć, ale skąd pomysł na te dwa teksty? No, bo człowiekowi brakuje słów, brakuje argumentów, brakuje wyobraźni, brakuje porównań, a tu mistrzowie słowa Zbigniew Herbert, ten drugi pan Max Ehrmann, Amerykanin niemieckiego pochodzenia, ujęli to znakomicie, syntetyzowali to. Stworzyli rzecz nieśmiertelną i piękną. I zostawili ją dla nas. Ja sobie zdaję sprawę, że ten tekst, przesłanie pana Cogito i Dezyderata, bo o niej mówię, Maxa Ehrmanna, Bardzo ważne w tłumaczeniu pana Jankowskiego. Dezyderata to są teksty wam znane. Ale czasami okazuje się, że coś, co ja znam od lat i wydaje mi się, że wszyscy to powinni znać, jest nieznane ludziom. Może tak będzie właśnie w tym momencie. Dlaczego te dwa teksty? Pierwszy tekst Cogita, przesłanie pana Cogito Herberta, jest tekstem bezwzględnym. Jest tekstem dla wojownika. Jest tekstem dla wojownika, który walczy na przegranej pozycji. To jest tekst dla Indianina. Ja całe swoje życie zawsze byłem za Indianami, jako chłopczyk, jako młodzieniec. Na wszystkich filmach, na westernach zawsze brałem ich stronę. I jak przeczytałem tekst Herberta, przesłanie pana Cogito, to oni stanęli mi przed oczyma. Ci najbardziej waleczni, szalony koń, Geronimo, Cochise, siedzący byk. A potem sobie zdałem sprawę, że to my jesteśmy tymi Indianami. Jeszcze nie wylądowaliśmy w rezerwacie. Jeszcze nie. Ale ten tekst napisał Polak po polsku, to znaczy dla Polaków. Czy ten tekst jest gorzki? Gorzki chyba nie. Ale dodaje odwagi. Dodaje odwagi, bo nikim innym nie będziemy. Będziemy tylko Polakami. Tylko Polakami. Urodziliśmy się jako Polacy, zostaliśmy wychowani i umrzemy Polakami. A drugi tekst Maxa Ehrmanna, napisany w 1927 roku, sławna Dezyderata, która przez wiele lat funkcjonowała jako anonimowy tekst znaleziony w kościółku w Baltimore w 1691 roku. Oczywiście to była nieprawda, to był przypadek, ale wiecie Państwo, ta legenda, że jest to anonim z XVII wieku, spowodował, że ludzie się zachwycili. Zachwycili się pięknem tego tekstu. A zaś ten tekst, Dezyderata, to jest tekst dla zwycięzców, Dla białego człowieka, dla Aryjczyka, dla Nordyka, dla człowieka, który pogodnie patrzy w przyszłość i nic mu nie grozi. Dwa światy. Herbert i Erman. Herbert, doświadczony wojną, wygnany z miejsca swojego urodzenia, całe życie w opozycji do rzeczywistości. Ciężko się tak żyje. Na starość odwrócił sojusze, obrócił się przeciwko tym, którzy go przez pewien czas jego życia głaskali, schlebiali mu, byli pełni podziwu dla niego. No, dokonał wolty, zawiódł swoich panów, którym się wydawało, że są panami. I Max Ehrmann, żyjący w Stanach Zjednoczonych, Niemiec. Człowiek, który dla swoich przyjaciół stworzył taki elementarz na życie. Powiem te teksty obok siebie. Chcę uzyskać ten efekt zderzenia tych dwóch światów. Najpierw zaczniemy od Herberta, od pana Cogito. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród obróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo. Bądź odważny. Kiedy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych.
Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają. Pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj. Zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj: zostałem powołany. Czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić: nikt cię nie pocieszy. Czuwaj, kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką. Wzgardą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców Królestwa Bezkresu i Miasta Popiołów.
Bądź wierny, idź. Max Ehrmann, Desiderata. Krocz spokojnie wśród zgiełku i pośpiechu. Pamiętaj, jaki pokój może być w ciszy. Tak dalece, jak to możliwe, nie wyrzekając się siebie. Bądź w dobrych stosunkach z innymi ludźmi. Prawdę swą głoś spokojnie i jasno. Słuchaj też tego, co mówią inni, nawet głupcy i ignoranci. Oni też mają swoją opowieść. Unikaj głośnych i napastliwych. Są udręką ducha. Jeśli porównujesz się z innymi, możesz stać się próżny lub zgorzkniały, albowiem zawsze będą lepsi i gorsi od ciebie. Ciesz się zarówno swoimi osiągnięciami, jak i planami. Wykonuj z sercem swą pracę, jakkolwiek by była skromna. Jest ona trwałą wartością w zmiennych kolejach losu. Zachowaj ostrożność w swych przedsięwzięciach. Świat bowiem pełen jest oszustwa, lecz niech ci to nie przesłania prawdziwej cnoty. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie pełne jest heroizmu. Bądź sobą, a zwłaszcza nie zwalczaj uczuć. Nie bądź cyniczny wobec miłości, albowiem w obliczu wszelkiej oschłości i rozczarowań jest ona wieczna jak trawa.
Przyjmuj pogodnie, co lata niosą, bez goryczy wyrzekając się przymiotów młodości. Rozwijaj siłę ducha, by w nagłym nieszczęściu mogła być tarczą dla ciebie, lecz nie dręcz się tworami wyobraźni. Wiele obaw rodzi się ze znużenia i samotności. Obok zdrowej dyscypliny bądź łagodny dla siebie. Jesteś dzieckiem wszechświata. Nie mniej niż gwiazdy i drzewa masz prawo być tutaj i czy to jest dla ciebie jasne, czy nie? Nie wątp, że wszechświat jest taki, jak być powinien. Tak więc bądź w pokoju z Bogiem. Cokolwiek myślisz o Jego istnieniu i czymkolwiek się zajmujesz i jakiekolwiek są twoje pragnienia. W zgiełku ulicznym, w zamęcie życia zachowaj pokój ze swą duszą. Z całym swym zakłamaniem, znojem i rozwianymi marzeniami ciągle jeszcze ten świat jest piękny. Bądź uważny, staraj się być szczęśliwy. Dwa teksty, dwa światy. W różnych momentach życia jeden tekst się deaktualizował, a drugi powracał jak fala. I sam nie wiem, proszę Państwa, który jest tą wytyczną na życie. Takie doświadczenie, taka zabawa, przepraszam za określenie, intelektualna, taka refleksja. Bo mówią, że idą ciężkie czasy.
Ciężkie czasy. Herbert mówi: bądź wierny, idź. Obywatel Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej Max Ehrmann mówi: bądź uważny, staraj się być szczęśliwy. Kamraci i kamratki. Czasami nawet ja jestem refleksyjny. Nie jest mi lekko z tego powodu. Pozdrawiam Was serdecznie, kamratki i kamratów. Bądźcie z nami. A, i jeszcze Marcin tutaj zza kamery kazał kamraciątka pozdrowić, bo one są przyszłością, one są pociechą dla nas w zmiennych kolejach losów. Twarz dziecka jest twarzą Boga. Proszę Państwa. Czołem.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.